Cześć, z tej strony Grzesiek. Bardzo mi miło Was gościć ponownie na moim kanale. Cieszy mnie niezmiernie, że ostatni film przypadł Wam całkiem do gustu, że spodobał Wam się nowy format. Ja jak najbardziej również jestem z tego zadowolony. Bardzo fajnie tworzyło mi się coś innego i myślę, że to jest właśnie droga, którą będziemy się kierować. Jako że w sumie lubię takie klimaty zamkowe, średniowiecza, sety z serii Castle zawsze gdzieś tam jako dzieciak oglądałem, natomiast dostępu do nich nie miałem. Tak więc dzisiaj sobie odbiję, może nie dosłownie takim fajnym zestawem z przeszłości, nie zestawem Castle, natomiast będzie to zestaw Creator 3 w 1. I cóż, co może być lepszego od zbudowania zamku? Takiego. Ja myślę, że będą to dwa takie. A może aż trzy takie? Jak wiecie, dlaczego mam aż trzy zestawy tego Creatora, możecie śmiało pisać w komentarzach. Ale na ten moment zobaczmy sobie, jakie te trzy warianty w sumie można tutaj zbudować. Wszystkie trzy zestawy mam już zbudowane i w sumie cieszę się, że miałem aż trzy opakowania, bo teraz jestem w stanie Wam pokazać każdy z tych zestawów, jeden obok drugiego, a na koniec złożymy sobie to wszystko w jedną całość. Zaczynamy tutaj od wariantu z... To jest prawdopodobnie wieża astronomiczna, przynajmniej tak to wygląda. Mamy tutaj dodatkowo trebusz i cel, do którego możemy strzelać. Trebusz jest bardzo fajny. Nie wiem, czy uda mi się to w miarę jakoś pokazać, ale już może bez naciągania. Natomiast możemy go załadować naszym pociskiem i wystrzelić. No niestety nie trafiliśmy. Ogólnie tutaj jest taki fajny mechanizm naciągania poprzez łańcuch. Tak więc możemy sobie go w ten sposób właśnie prawidłowo naciągnąć i w momencie puszczenia przeciwwaga zadziała. Mamy też oczywiście pojemnik na pociski, trzy figurki, bo w zestawie są trzy figurki.
I tutaj już przechodzimy do naszej wieży. Wieża się prezentuje mniej więcej tak. Całkiem fajnie to wygląda. Tutaj mamy taki wielki sztandar zwisający. Tutaj są takie gzymsy w kształcie smoków. Tutaj natomiast mamy małą wyrwę w ścianie, która bardzo fajnie wygląda. Do wieży prowadzą drzwi. Drzwi są niestety na pojedynczych zawiasach, ale jakoś w miarę działają. Tutaj są olbrzymie schody. Pod spodem płynie woda. Z tej strony wieża prezentuje się w taki sposób. Mamy parę okien. Tutaj jest taki fajny feature schowany, czyli możemy wejść do podziemi. Tak naprawdę te podziemia tutaj to jest więzienie, jeśli się nie mylę. Tutaj możemy sobie zajrzeć. Otworzymy sobie delikatnie, żeby lepiej widzieć. I zaglądając do środka, co tam niewiele niestety widać. Natomiast jest to jakaś cela. Skoro już jesteśmy po tej stronie wieży, to tutaj oczywiście jest wnętrze naszego wejścia. Piętro wyżej kryje się smok. Wygląda na to, że jest to młody smok. Na kolejnym piętrze tutaj widzimy znów naszą wyrwę, natomiast możemy się tutaj przyjrzeć stolikowi. Mamy jakieś dwa kryształy, jest otwarta księga, a po tej stronie w oknie mamy teleskop. Chyba teleskop, bardziej teleskop niż lunetę. Na samej górze jest pusto, natomiast są okienka i tutaj piękne zwieńczenie dachu wieży. Ok. Kolejny zestaw, czyli kolejny wariant tego zestawu tak naprawdę. Tutaj mamy znów kawałek wieży.
To wygląda jak kuchnia zamkowa, a obok mamy młyn wiatrakowy. Jest tutaj również drzewo, dołączone drzewo. Na drzewie siedzą ptaki. To drzewo owocowe, możliwe, że wiśniowe. Mamy tutaj również cel łuczniczy przyczepiony. Jest też taki fajny mostek, przez który znów płynie woda. Przed wieżą stoją sztandary zawieszone. Przechodząc do kuchni, tutaj już jest całkiem ciekawie. Mamy beczkę, z której można nabrać napoje. Jest wystawiony chleb, jakieś fiolki. W skrzyni leży jabłko. Tutaj już znane nam minifigurki. Mamy również takie stoisko z bronią. Mamy tarczę, hełm, napierśnik. Całkiem, całkiem fajnie to wszystko wygląda. Na koniec przechodzimy do naszego młyna. Możemy sobie tutaj nim zakręcić. Tam z tyłu jest schowane pokrętełko. I tak to działa. Jeszcze spojrzymy może, czy nic nie pominąłem od środka. Co my tutaj mamy? Tutaj zbyt wiele się nie dzieje. Zwykłe po prostu wejście na mury. Natomiast tutaj mamy kolejną celę. Całkiem sporo cel na tym zamku. Widocznie muszą mieć masę wrogów. No i przechodzimy do głównego dania, czyli jakby wariantu podstawowego tego zestawu, czyli zamku. Tak to ładnie od frontu wygląda. Mamy małą fosę dookoła, jest most zwodzony. Tutaj sobie zabierzemy rycerza.
I most działa tak samo jak inne mechanizmy, czyli również jest na tym pokrętle. Tak więc możemy sobie most podnieść i zabezpieczyć się przed napływającymi wrogami. Tutaj również są dwa sztandary. Na boku wyrasta sobie drzewo. Po kolorze kwiatków wnioskuję, że może jest to takie samo jak przy poprzednim wariancie, czyli wiśniowe. Tutaj sobie ptaszysko siedzi. Mamy również otwory strzelnicze w wieżach, tak więc zamek jak najbardziej obronny. A tutaj wieżę atakuje smok. Wielki zielony smok. Czyżby się zdenerwował za tego małego smoka uwięzionego w wieży? Może tak to wygląda. Po tej stronie kryją się kurczaki. A więc mamy kurczaczki. Jest tutaj też młyn wodny. Tutaj mamy kolejną ciekawostkę. Możemy sobie pociągnąć. I cóż za niespodzianka. Kolejna cela. Ok. I tak jak widzimy, tutaj mamy koło młyńskie. Piękny komin. Tutaj sobie jakaś prawdopodobnie wrona siedzi na górze. I co? Spróbujemy sobie teraz zajrzeć do środka. Tutaj się zamek rozpina i możemy go otworzyć. Więc rzucimy sobie okiem do środka. Oczywiście każdy zamek musi mieć studnię. Również tutaj mamy studnię. Na studni siedzi sobie żaba. Tutaj widzimy mały ryneczek z żywnością. Pod schodami kryje się skrzynia. Chociaż ta skrzynia chyba nie jest skrzynią skarbów. Sobie odepniemy cały ten moduł koła młyńskiego. Na schodach siedzi również mysz. Tutaj w ogóle jest schowany kowal. Mamy też malutką salę tronową. Tam w głębi po lewej stronie jest kominek, nad nim świeca.
A dlaczego tutaj jest kowal schowany w tym kole młyńskim? No dlatego, że tutaj jest taki mechanizm automatycznego młota. Tak więc jak zakręcimy sobie właśnie kołem młyńskim, to młot uderza w miecz. Okej, myślę, że tak udało mi się pokrótce w zasadzie przedstawić Wam te trzy zestawy z osobna. Teraz spróbuję je sobie połączyć w jedną całość i jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda właśnie w wielkiej całości. Słyszymy się za moment. Tak wszystkie trzy warianty wyglądają po złączeniu. Zamek jest naprawdę okazały wielkościowo, jak i wydaje mi się po prostu swoim wyglądem. Bo mimo, że jest to Creator, to naprawdę fajnie to wszystko wygląda. Na pewno mogę ten zestaw szczerze polecić. Nie wiem natomiast, czy jeden wariant to jest wystarczająco. To chyba zależy od wyobraźni. Niestety zakup trzech naraz to już jest spory wydatek. Ja akurat będę przerabiać całość w coś zupełnie innego, ale to zobaczycie prawdopodobnie na kolejnym materiale. Właśnie, jeszcze na sam koniec taka śmieszna rzecz. Figurki są fajne, szkoda, że tak mało, bo są tylko 3 na zestaw. Natomiast jedna jest taka, trochę to bardziej wygląda jak figurka pirata, aniżeli średniowiecznego mieszkańca zamku. Cóż, może John, nazwijmy go John, jest podróżnikiem w czasie. Okej, mam nadzieję, że Wam się ten zestaw również podoba. Tak samo jak i mnie. Myślę, że to tyle. Ja już nie będę przedłużać. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i słyszymy się w kolejnym.